Witam z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku zajrzymy do środka e, czegoś, czego <laughs> można by się nie spodziewać. Niby temat znany, niby e, Flak czterdzieści jest taką e, konstrukcją, która e, jest, jest znana, ale mm, firma Modelcollect wpadła na taki pomysł, a czemu by nie zrobić jakiegoś krabopająka? <laughs> Do tego dodać jeszcze kadłub z E siedemdziesiąt pięć, czyli przypominam, to coś mniej więcej jak Tygrys Królewski, więc takie dziwactwo straszne i do tego dziwactwa to jest jeden z dziesięciu modeli, do którego pasują moje blaszki, stąd też takie przedstawienie, przedstawienie całej tej konstrukcji. Ok, na początek First of War, cokolwiek to znaczy. Model, Modelcollect w sumie wydał dziesięć modeli, które opierają się na flaku czterdzieści, na flaku czterdziestym. I teraz Wam przedstawiam najbardziej dziwaczny. Takie coś. Dobra, pudełko standardowe dla tej serii, czyli takie nie za duże, w wymiarze dwadzieścia pięć na szesnaście, ale dużo rzeczy w środku jest, bo jest ciężkie i jak już tutaj zajrzałem z początku, to się później nie mogłem tutaj nie mogłem tego domknąć. <clears throat> A więc mamy, mamy kilka lub nawet kilkanaście różnego rodzaju wyprasek. Spójrzcie, ile tego jest w jednym modelu. Mamy kalki. Tutaj widzę, że są jakieś oznaczenia, oznaczenia kojarzą mi się z Tygrysem Królewskim, kojarzą mi się z jakąś Panzer czwórką. Są numery wolne, jakieś tutaj, to pewnie są oznaczenia zniszczonych samolotów. Zaczniemy od instrukcji. Co znajdziemy w środku? Instrukcja na papierze kredowym przedstawiająca tego krabopająka, można tak powiedzieć, albo cokolwiek to jest. Więc tak, pięć i pół metra wysokości, dziesięć metrów długości i osiem metrów szerokości. Takie sobie dziwactwo tutaj wymyślili. Więc mamy, mamy tutaj wszystkie ramki, które, albo i nie wszystkie ramki, które są potrzebne, i mamy części. Po kolei. Taka mała podpowiedź dla wszystkich, którzy Flaka czterdzieści składali lub będą chcieli składać. Większość tych części się powtarza. Tutaj na przykład są, tutaj są na przykład poręcze plus takie podstawy z siatki powinno być to wykonane. To jest odlane z plastiku. Przy pomocy tych moich blaszek można zrobić. Tutaj jest bliźniak. Co znaczy bliźniak? Bliźniak oznacza, że było to podwójne działo. Podwójny, podwójny Flak czterdzieści. Tu jest opisane jako dwa, sto dwadzieścia osiem milimetrów. Tak naprawdę Niemcy używali oznaczenia dwanaście przecinek osiem centymetra.
Ot tyle. Nie wiem, czemu Modelcollect tutaj tak to oznaczył, ale tak to oznaczył. I tutaj mamy tak, składamy jedno i drugie działo i ten zestaw mój też umożliwia dorzucenie wszystkich tych fajniejszych, ważniejszych elementów do podwójnego działa. To jest, to jest takie, można powiedzieć, podstawa. Nowością, nowością jest tutaj, widzę, że jest kadłub właśnie, o, słuchajcie, a czemu to tak jest zrobione? <laughs> Taka niespodzianka. Tutaj mamy jakiś Q, tutaj mamy jakiś, jakąś wieżę kopułkową tak zwaną, ale czemu oni to tak... Być może to są dwa modele w jednym? A, to może być wariant, po prostu wariant. Nie, to nie jest wariant. Oni umieścili taką wieżę pod spodem. No tak, to jest fantastyka naukowa. Zobaczcie, ta wieża będzie tutaj i te, jak odwrócimy to do góry nogami, to będzie ostrzeliwać od dołu. No tak, słuchajcie, no na takich podstawach to jeszcze bym zrozumiał, ale tutaj dawać wieżę obrotową od dołu, może bali się po prostu ataku z Chin. Ach, serio. <laughs> Model zapowiada się mega. <laughs> Dobra, przejdźmy do konkretów. E, mamy tutaj wypraski, zobaczymy jakość tych wyprasek, jak to wygląda, e, ponieważ e, no tak, trzeba to po prostu obciąć. E, model, model sam w sobie ma już parę lat, także tutaj e, mogą się zdarzyć jakieś nadlewki i tak dalej, ale dobra, teraz sobie zbliżonko zrobimy. Są elementy silnika. No muszę powiedzieć, że całkiem, całkiem, całkiem fantazja ich troszeczkę poniosła, bo szczerze nie spodziewałem się, że z tej strony będzie wieża i z tej strony będzie wieża. Znaczy wieża, tu będą dwa flaki, a tu będzie po prostu od spodu wieża. Więc to, to jest takie fantastyczne podejście, można powiedzieć, ale skoro, skoro oni produkują formy do tego i możemy to pomalować jak chcemy, możemy zrobić, możemy zrobić zdobyczne na przykład w polskim malowaniu. A co? Kto nam zabroni?
Tutaj jest, to jest standard już, czyli coś, co przerabiałem już kilkakrotnie. Odsyłam też do, do filmu, gdzie jest po prostu podstawowy Flak czterdzieści, bo oni myślę, że od tego zaczęli. I tutaj są, to są elementy, które można zastąpić. Tutaj jest moja blaszka i tak to wygląda, jeśli chodzi o blaszkę. Tutaj wygląda, tak wygląda element, który ona zastępuje. Dobra, jedziemy dalej. Ja się bardziej opierałem, opierałem się oczywiście na, na jednym dziale, które zostało, za, znaczy takie główne działo, które, na którym opierałem te swoje blaszki, to ono zostało bardzo dobrze ofotografowane. Jest u mnie na stronie rafhart manifo kropka p l bodajże, jeżeli nie pomyliłem adresu strony. Wpiszecie Rafhart blog, będzie widać. Tam jest właśnie odwołanie do, do takiego porządnego, porządnej bazy wiedzy na temat właśnie Flaka czterdzieści, jeśli chodzi o zdjęcia. To jest działo, które znajduje się w Niemczech i możecie sobie to wszystko dokładnie obejrzeć, porównać. E, dobra, i teraz tu już jest troszeczkę inna, inna folia już. Także to chyba tak, jest troszeczkę inna folia. I patrzymy, co tutaj mamy. Tu mamy odlaną, odlaną razem z działami tą wieżę dolną. Wieża dolna w krabopająku. <laughs> Kurczę, powiem wam, że nigdy nie przypuszczałem, że będę robił również blachy do pojazdów science fiction. Czy że zrobię jedną blachę, która będzie pasować do tego wszystkiego. I tu mamy te stopy takie dosyć duże. Muszę wam powiedzieć, że sam jestem ciekaw, sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Dobrze, policzmy teraz ramki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Mamy dziewięć ramek. Mamy dziewięć ramek. E, całość model kosztuje w granicach, no kalki mamy do tego e, i instrukcje. E, całość, całość modelu e, kosztuje w granicach tam sześćdziesięciu lub sześćdziesięciu kilku złotych. I powiem wam, że pudełko się trochę nie domyka.
Dobrze, dzięki bardzo, dzięki bardzo za oglądanie. Przypominam o konkursie. Tutaj V pięć można po prostu zgarnąć za free. Wystarczy dać odpowiedni komentarz pod, pod jednym z moich filmów. I tyle. Dzięki. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Też, też tutaj uczulam tych wszystkich, którzy czekają na odcinki z Chargerem. Czekam, aż troszeczkę gratów się zbierze, nie zapomniałem. Czekam na wrzesień, troszeczkę więcej czasu, bo teraz jeszcze też jestem zajęty troszeczkę innymi sprawami. Poszukuję, szukam tak, taką prywatę, teraz wam powiem, szukam samochodu. <laughs> Szukam samochodu i dlatego tutaj takie, takie przestoje są, że są sezon urlopowy, ktoś jest na urlopie, ktoś wraca z urlopu, wszystko, wszystko to też ma wpływ na, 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 na to, ile ma się czasu wolnego. Dobra, jeszcze raz dzięki za oglądanie. E, Przypominam o subskrypcji kanału i do zobaczenia w następnym odcinku.